Hejka widzowie, nagrywam o tej porze i wy widzicie o tej porze film bez montowania. Generalnie przed chwilą, może nie słychać, ale strasznie mnie gardło boli i zaczęło mną trepać zimno, więc być może jestem przeziębiona. Miałam plana, żeby jutro pojawiła się recenzja, ale chyba nie jestem w stanie nagrać tych recenzji, które miały wpaść. Dam po prostu wam znać, co z moim zdrowiem. Zobaczymy, czy się polepszy. Jeśli nie, to po prostu dam wam znak przez, no, może przez to, że się trochę źle czuję, no, przez społeczność. Więc zobaczymy. Wam tam po prostu napiszę, jak tam moje zdrowie. Mam nadzieję, że dobrze, bo chora nie zamierzam być. Mam dużo filmów do nagrania. No, serialu nie byłam w stanie nagrać dzisiaj, bo nie dość, że mnie to wlepuje zimno i boli gardło. Nie wiem skąd w ogóle. To jeszcze było mokro. I jeśli nie przejdzie, no to nie nagram drugiego odcinka serialu i recenzji. Zobaczymy, jakie będę miała jutro samopoczucie i jak jutro będę się czuć. I czy będę miała siłę w ogóle cokolwiek zrobić. Bo jeśli nie, to wam napiszę. Napiszę wam też, czy mi się poprawiło, czy nie. Więc bez przedłużenia ja nie zabieram wam wieczoru. I no, tak do przeczytania w społeczności, do zobaczenia w jakimś filmiku.